Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam prostowanie łokcia do tyłu, czyli tak zwany kickback na triceps. Zapraszam do oglądania. Moi kochani, najdrożsi widzowie, ćwiczenie, które zaraz Wam zaprezentuję o pięknej nazwie kickback, to ruch, który wzmacnia mięśnie trójgłowe ramienia, czyli popularne tricepsy składające się z trzech głów. Głowy długiej, jak sama nazwa wskazuje, tej najdłuższej, głowy bocznej i przyśrodkowej. Tak zwane kickbacki, czyli takie wykopy ramieniem, czy też prostowanie łokci z hantlami będą angażowały wszystkie trzy głowy, ale głównie w fazie wyprostu stawu łokciowego, w fazie koncentrycznej, czyli na końcu ruchu, a niestety w fazie rozciągnięcia, w fazie ekscentrycznej praca tricepsów będzie mniej znacząca. Dlaczego? Postaram się wyjaśnić to Wam w dalszej części materiału, więc koniecznie oglądajcie, subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, piszcie komentarze. Jeżeli ćwiczymy w domu i mamy do wyboru tylko i wyłącznie swoje ciało oraz hantle, to ćwiczenie może być bardzo efektywne i skuteczne, bo wraz z tak zwanym prostowaniem łokcia zza głowy ze sztangielką, gdzie mamy rozciągnięty triceps, może kompleksowo zaangażować właśnie ten mięsień trójgłowy ramienia. Dlaczego? Bo tu w rozciągnięciu mamy największe napięcie, a w ćwiczeniu, które zaraz zobaczymy, gdzie pochylamy tułów, my mamy największe napięcie w momencie, kiedy prostujemy łokieć. No i przejdźmy tutaj do rzeczy. Wykonajmy na przykład to w tym momencie jednorącz. Pochylam swój tułów, wypychając biodra do tyłu. Mogę być równolegle do podłogi, ale nie muszę. Co ciekawe, biorę, przyciągam, zobaczcie, tutaj ramię, łokieć do tułowia. Staram się ułożyć dość równolegle. Proste plecy, brzuch napięty, głowa przedłużeniem kręgosłupa. I moim zadaniem jest, mając usztywniony nadgarstek, mogę sobie tak troszkę tu, zobaczcie, wysunąć nogę, żeby mieć większą stabilizację. Prostowanie łokcia. To jest mój cel. Powolny powrót do dołu, prostowanie łokcia do tyłu, hop.
Powolny powrót do dołu, zginanie, prostowanie. I co ciekawe, już widzicie pewnie, największy angaż mięśnia trójgłowego ramienia jest w momencie tu, kiedy wykonuję wyprost stawu łokciowego. Kiedy tu wracam, tracę to napięcie. I tu właśnie też często popełniamy błędy, czyli zobaczcie, ustawiamy ramię w taki sposób i prostujemy tak, no i niestety wtedy co? My walczymy, no raczej nawet nie walczymy z grawitacją, przegrywamy z nią, a triceps pracuje naprawdę minimalnie. Więc co jest tutaj kluczowe? Kluczowe jest jakby ułożenie tego ramienia w taki sposób, aby część od łokcia do barku, ta część ręki była ułożona równolegle do podłogi, tak poziomo tutaj i tu prostujemy. Tu mamy super aktywację mięśnia trójgłowego ramienia. W momencie, kiedy wracamy do dołu, tworzymy kąt prosty w łokciu. Im bardziej tutaj ten kąt jeszcze bardziej zwiększymy, zmniejszymy raczej, w sensie ten kąt będzie mały, no to stracimy to napięcie. Zobaczcie, my nie robimy tego ćwiczenia na biceps, tylko staramy się wykonać to na triceps. I oczywiście, co możemy zrobić? Możemy to ćwiczenie wykonać również oburącz, tak? Pochylamy tułów, łokcie przyklejone do tułowia i bach! Prostujemy do tyłu. Wracamy, wydech, bach! Prostujemy. Na chwilę zatrzymujemy ruch, kiedy mamy wyprostowane łokcie. Nadgarstki są przedłużeniem naszych przedramion. W trakcie ćwiczenia nie wyginamy ich, nie uciekamy ramionami na boki. Staramy się cały czas w miarę prowadzić po prostu rękę do tyłu, mocno napinając mięsień trójgłowy ramienia. Co ciekawe, w trakcie ćwiczenia nie rotujemy nadgarstka, nie supinujemy przedramienia, ani nie pronujemy. Pamiętajcie o tym, że <clears throat> w momencie, kiedy już chwycimy hantle, tu akurat w wersji młotkowej, takiej neutralnej, która jest tutaj według mnie najefektywniejsza, każda zmiana tutaj, e, jakby rotacja nie spowoduje jakiegoś lepszego angażu innej e, głowy tricepsa. Także my w pozycji startowej już powinniśmy ten triceps tak ułożyć, tak przedramię tutaj sobie przygotować, że właśnie tak robimy, a nie, że nagle rotujemy czy dopinamy. Te rotacje nie mają żadnego przełożenia w anatomii, jeśli chodzi o zmianę w trakcie ruchu, tak? Możemy zacząć sobie z nachwytem, ok, ale w trakcie ruchu już nie warto po prostu zmieniać tego ułożenia nadgarstka czy też e, przedramienia. Co zrobić, jeżeli Wam jest niewygodnie, tak? Nie chcecie się pochylać, jesteście leniwi, nie chcecie robić ruchu hip hinge. Bierzecie sobie ławeczkę, zobaczcie, chwytacie hantle, I co? Pochylacie tułów, cofacie tą nogę, żeby było miejsce. Zobaczcie, przyklejacie łokieć do tułowia, sztywny nadgarstek, kąt mniej więcej prosty w stawie łokciowym i bach! Wyprost, powoli wracam, czyli faza koncentryczna do tyłu, bach, zatrzymanie, powolna faza rozciągnięcia. Niestety tu tracimy już napięcie, więc znowu bach, idziemy do tyłu. Także zobaczcie, jest to ćwiczenie, gdzie głównie pracujemy tutaj, wyprost. Nie musimy wykonywać przeprostu, nie obciążajmy stawu łokciowego, wystarczy wyprost w stawie łokciowym. Tu jest największa praca, powolny, kontrolowany powrót do dołu. W połączeniu z wyciskaniem zza głowy hantelek czy też sztangi będzie to naprawdę kompleksowe podejście do mięśni trójgłowych ramienia, o czym warto e, pamiętać. Więc w skali ocen, jeżeli mam do wyboru California Press, którą już omówiłem na kanale, to ćwiczenie, czy też te skull crushery, prostowanie łokci w pozycji leżącej też zza głowy, czy też w skali ocen do takiego ćwiczenia, gdzie prostujemy jednorącz, no to ćwiczenie plasuje się na trzecim, czwartym miejscu, więc nie jest jakieś najlepsze, ale może mieć swoje miejsce w planie treningowym. I teraz powiecie, czy nie lepiej tego wykonać na wyciągu? No wiecie, na wyciągu takie kickbacki będą w sumie tym samym, co prostowanie łokci w pozycji stojącej. E, więc tak naprawdę nie ma co tego porównywać, tam będziemy mieli stałe napięcie mięśniowe. Tu niestety te napięcie mięśniowe tracimy w momencie, kiedy zginamy łokieć, kiedy on e, po prostu tutaj, zobaczcie, w tej pozycji sobie, jak tu jesteśmy jest super, a tu już niestety tracimy to napięcie, więc tu już nie przesuwajmy. To jest częsty błąd, tak samo jak te ramię ułożone w taki sposób. No tak nie robimy, zaraz przejdę do błędów, gdzie wam to e, przedstawię. No dobra, ale co zrobić, jak jesteśmy leniuchami, chcemy to wykonać na przykład w pozycji leżącej? Mam nadzieję, że nie przygniotę mikrofonu. O, dobra. Mam nadzieję, że muszę tak być ułożony troszkę na fokę, bo inaczej mikrofon przygniotę, tak? I zobaczcie, ustawiam sobie tak, nie wiem, złączmy stopy, przyklejam ramiona i hop, przytrzymać, ale to czuć, Jezu! Przytrzymać, skurcz izometryczny, dwie trzy sekundy, ależ te tricepsy i jak płynie tam krew mocno, pompują się, hop! Sztywne nadgarstki, tak? Hop, fajna wersja, powinienem tu położyć odcinek piersiowy i głowę e, e, na ławkę, ale nie chcę gnieść mikrofonu, więc wybaczcie mi ten rodzaj techniki, że tak jestem tutaj wygięty, pogłębiam lordozę kręgosłupa. Ćwiczenie ciekawe, ćwiczenie fajne, nie jest moim faworytem, jeśli chodzi o mięsień trójgłowy ramienia, ale wiecie, w warunkach domowych, czy też po prostu co jakiś czas zmieniając bodziec treningowy, to ćwiczenie, czyli kickbacki, mogą być naprawdę przydatne. Jakich błędów tutaj nie popełniamy? Właśnie ten zakres ruchu, zobaczcie.
Tutaj więcej zgięcia w stawie łokciowym niż samego wyprostu i przegrywamy walkę z grawitacją, czyli źle ułożone ramię, tak? Nie musicie mieć równo oczywiście z ciałem, może być troszkę niżej, ale tu chodzi o ten wyprost, żeby go dociążyć. Sami to poczujecie, także nie machamy. Kolejna sprawa to wyginanie nadgarstka, tak? Czyli praca w stawie nadgarstkowym, a nie w, pra-, w stawie łokciowym. Pamiętajcie, że triceps odpowiada za wyprost w stawie łokciowym. To jego najważniejsza funkcja, powtarzam, zapisujemy, zapamiętujemy. Oczywiście głowa długa pracuje również w stawie ramiennym, czyli tutaj, ale nie o tym teraz będziemy rozmawiać. Za szybkie ruchy. Bez tego porządnego wyprostu, bez zatrzymania, no tutaj nic nie osiągniemy, tak? Latająca ręka, tak? My mylimy to z wiosłowaniem, mylimy to z bicepsem, tego nie robimy. Oczywiście zgarbienie się, wygięcie, nienaturalna lordoza kręgosłupa, machanie całym ciałem, to nie będą najlepsze e, pomysły, także warto o tym pamiętać. Tułów jest ustabilizowany, ręka przyklejona, największa praca, bach, tutaj się właśnie odbywa, a nie jakieś machanie. Kolejna sprawa to nie musicie wykonywać przeprostu w stawie łokciowym, żeby ten staw aż pękał w drugą stronę, bo również to zamiast obciążać tricepsy, będzie obciążało po prostu stawy łokciowe. W tym ćwiczeniu sprawdzi się większa ilość powtórzeń do takiego, w cudzysłowie, ognia, palenia mięśniowego. Polecam więc trzy serie po piętnaście ruchów. Mimo że triceps jest mięśniem, który składa się w większości z włókien białych, czyli tych siłowych, lubi duży ciężar, to w tym ćwiczeniu akurat dołóżcie sobie tych powtórzeń ruchów nieco więcej, piętnaście, a nawet dwadzieścia, z zatrzymaniem tego ruchu, z dopięciem, przytrzymaniem z tricepsa, nie ze stawu, wyprost to jest takie dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego ruchu, a nie sto, gdzie Wam już tutaj prawie pęka ręka, jakbyście mieli co najmniej założoną dźwignię. Także skorzystajcie z tego ćwiczenia, jest to świetny ruch, który możemy uskuteczniać, uskuteczniać w warunkach domowych. Oczywiście na siłowni według mnie wyciąg wygrywa z tą wersją z hantlami, ponieważ tutaj, jak już wcześniej wspominałem, tracimy niestety troszkę tą fazę rozciągnięcia, tą fazę ekscentryczną, która bywa kluczowa, jeśli chodzi o wzrost włókien mięśniowych, czyli tak zwaną hipertrofię, ale jako dopełnienie treningu, jako ta większa aktywacja dla wyprostu stawu łokciowego pod napięciem, gdzie przeciwdziałamy tej grawitacji, możemy sobie to ćwiczenie oczywiście wrzucić do swojego planu treningowego. Dajcie znać, czy robicie kickbacki, jakie czujecie, czy poprawiliście swoją technikę i oczywiście piszcie komentarze, które ćwiczenia według Was są najlepsze na tricepsy. Zapraszam na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku, na moje social media, Trener Do Celu z Pasją i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. A Wam, hejterom, nie odpowiadam. Jak piszecie coś mądrego, to odpiszę, a jak piszecie jakieś bzdety, przekleństwa, poziom po prostu piwniczny, to do widzenia. Cześć!